Komisja złożona z przedstawicieli wykonawcy oraz władz miasta dokonała w poniedziałek dwudziestego trzeciego września odbioru inwestycji pod nazwą Budowa ulicy Królik.
To miejsce w sposób diametralny zmieniło wygląd, zmieniło również funkcjonalność. Pojawiła się tutaj nowa droga, jest bezpieczna ścieżka rowerowa, są wyniesione skrzyżowania, wyniesione przejścia dla pieszych. E, oczywiście oświetlenie, funkcjonalne oświetlenie, odwodnienie całego pasa drogowego. To zadanie to również inwestycja naszej miejskiej spółki, czyli budowa wodociągu, budowa kanalizacji sanitarnej i wyrażam taką nadzieję, że w najbliższym czasie te tereny sąsiadujące bezpośrednio sąsiadujące z tą nową drogą będą się aktywizować pod względem zamieszkania, pod względem nowych inwestycji mieszkaniowych.
Pracę na ulicy Królik wykonywała łukowska firma P R I T.
Inwestycja nie była łatwa ze względu na warunki gruntowe i wysoki poziom wody. Niemniej jednak pogoda pozwoliła wykonać całą inwestycję. Po wykonaniu już kanalizacji deszczowej mogliśmy przejść do dalszych etapów budowy. No tutaj trzeba zwrócić uwagę, że mieszkańcy mieli utrudnioną komunikację ze swoimi nieruchomościami, niemniej jednak nie było żadnych skarg, udało się wszystko wykonać w wyznaczonym terminie.
Podczas odbioru padały między innymi pytania o to, dlaczego kratki odprowadzające wodę z ulicy są położone tak blisko krawędzi jezdni. Odpowiedzi udzielił nam burmistrz.
Co do zasady, kratki kanalizacyjne, kanalizacji deszczowej lokalizuje się przy krawędzi jezdni. To wynika z konstrukcji drogi, z konstrukcji jezdni, która ma charakter daszkowy, czyli są spadki zrobione, wykonane w obydwu kierunkach, więc trudno sobie wyobrazić, żeby kratka ściekowa była na środku jezdni przy takiej konstrukcji, jak powiedziałem, przy konstrukcji daszkowej, bo wtedy po prostu nie pełniłaby swojej funkcji, a woda gromadziła się, gromadziłaby się przy krawężnikach.
Na budowę ulicy Królik władze miasta pozyskały dofinansowanie z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg.
Łączna wartość tej inwestycji to jest kwota ponad dziesięć milionów złotych. Niemal na połowę tej kwoty otrzymaliśmy zewnętrzne dofinansowanie ze względu na to, że była część kosztów niekwalifikowalnych, czyli między innymi wykupy nieruchomości. Proces inwestycyjny był poprzedzony żmudnym procesem projektowania. To było bardzo trudne zadanie ze względu na to, że poruszaliśmy się tutaj w czasie projektowania w dość wąskim pierwotnie pasie drogowym, czasem ograniczonym do stu pięćdziesięciu centymetrów, czasem nawet mniej, a dzisiaj mamy już pełnowymiarową drogę, jezdnię, ścieżkę, ciąg pieszo-rowerowy. I to jest również bardzo duża zasługa mieszkańców. Zdecydowana większość mieszkańców tej ulicy była zainteresowana i zdeterminowana, żeby ta droga powstała, nawet kosztem nieruchomości, nawet kosztem rozebrania części ogrodzeń czy, czy wycięcia części krzewów i drzew. Po prostu zdecydowana większość mieszkańców tej ulicy bardzo, bardzo czekała na tą inwestycję i dzisiaj już się mogą z tego wszystkiego cieszyć.
Jak można było usłyszeć, nikt nie ma wątpliwości, że to dobrze wydane pieniądze.
Dokonujemy odbioru Jednej z najważniejszych w ostatnim czasie inwestycji drogowych za kilka grubych milionów. Ulica Królik, która wcześniej była tylko chyba z nazwy ulicą, bardziej drogą gruntową o jakiejś porowatej powierzchni. Dzisiaj możemy się pochwalić, że mamy inwestycje, mamy nowy asfalt, chodnik, ścieżkę, ciąg pieszo-rowerowy i naprawdę było warto, warto było to, to się, o tą drogę się kłócić. Też mieliśmy jako radni przecież opozycję wobec, w Radzie wobec tej inwestycji. Niemniej burmistrz postawił na swoim, my też staliśmy za tą inwestycją, która kosztowała nas bardzo dużo, ale no, myślę, że cieszy to mieszkańców. Te, ten teren na pewno się ożywi. Mam nadzieję, że się ożywi. Działki też będą więcej kosztować, a sami mieszkańcy będą koszto- korzystać już z bezpiecznych i to przejść, i samej drogi.